Szukasz skutecznej reklamy? Bądź widoczny w filmach Czewa T V. Promocja cztery za dwieście. Wybierz cztery dowolne filmy na Twoją reklamę już za dwieście złotych. Napisz do nas reklama małpa czewa kropka t v. Zapraszamy na kolejny odcinek Sportowego Flesza. W tym tygodniu przygotowaliśmy dla Was. Rugbyści przegrywają po zaciętym spotkaniu. Czwarty bieg częstochowski za nami. Trzeci mecz rozstrzygnie, kto zostanie mistrzem A L S. W szóstej kolejce drugiej ligi rugby R C Częstochowa przegrało spotkanie z A Z S-em U Z Zielona Góra siedem do dwunastu. Częstochowianie swoje punkty zdobyli w pierwszej części gry. Goście odpowiedzieli jeszcze przed przerwą. Niestety po zmianie stron mimo heroicznych ataków naszych rugbystów to zielonogórzanie ponownie zapunktowali i wygrali całe spotkanie. Mateusz, nie tak sobie wszyscy wyobrażali inaugurację rundy tutaj na naszym stadionie. Przegrana z zespołem Zielonej Góry i punkty traciliście w końcówkach pierwszej połowy i w końcówce całego spotkania.
No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, jaka była przyczyna takiego, takiej, takiej sytuacji. Prowadziliśmy grę bardzo, bardzo długo w tym meczu na ich połowie i nie było z tego korzyści, wymiar, wymiernej, wymiernego efektu w postaci punktów i to, to zadecydowało o tym, że nie wygraliśmy tego meczu. Już tam nie ma sensu wracać do jakichś spornych sytuacji. My sami nie wykorzystaliśmy tych okazji, które były. Byliśmy, nie wiem, w sumie pewnie z piętnaście minut, pięć metrów od pola punktowego i nic z tego nie wynikało. Więc tutaj no, nie możemy mieć do nikogo pretensji, tylko do siebie przegraliśmy, bo byliśmy słabsi i tyle.
Tyle o meczu. Teraz jeszcze jedno pytanie odnośnie stadionu i boiska. Gracie na boisku juniora Szarlejka. Kiedy zagracie u siebie na Kopalnianej? Jak tam sprawa wygląda ze stadionem i ogólnie z pomieszczeniami? Jak, jak przebiega remont?
No, planujemy zagrać tam kolejny mecz drugiej ligi. Być może się to uda, to jeszcze nie jest pewne. Z Alfą Bydgoszcz to jest chyba drugi weekend maja. I tak, tak zakładamy sobie, żeby się udało. No, w tym momencie sytuacja jest taka, że murawa jest już w całkiem dobrym stanie. Pracujemy nad nią cały czas. No i dodatkowo toczą się te prace w budynku. No one na pewno nie będą skończone do maja, natomiast chcemy jakiś minimum zapewnić, żeby taki mecz się mógł odbyć, czyli sprawne natryski, szatnie i tak dalej. Jeżeli to nam się uda, no to myślę, że ten mecz może uda się zagrać już w maju, jeśli nie, to w czerwcu myślę na pewno tam, tam na Kopalnianej zagościmy.
Ponad tysiąc uczestników wzięło udział w czwartym biegu częstochowskim. Na dystansie dziesięciu kilometrów bezkonkurencyjny okazał się Kenijczyk Edwin Kirwi, który pokonał trasę w dwadzieścia dziewięć minut i pięćdziesiąt siedem sekund, co jest nowym rekordem biegu. Drugie i trzecie miejsce zajęli zawodnicy z Częstochowy, Daniel Woch oraz Rafał Nowak. Wśród kobiet najlepsza okazała się Ukrainka Tatiana Mazencewa, druga była Małgorzata Szadura, a trzecia była olimpijka Małgorzata Ryc. Dzisiaj drugie miejsce podczas czwartego biegu częstochowskiego. Tak naprawdę chyba nie mieliście wiele szans z zawodnikiem z Kenii, bo on wam odjechał od razu i później już ciężko było go w ogóle zobaczyć chyba na trasie.
No tak, zawodnicy czarnoskórzy mają to do siebie, że oni ruszają w zasadzie Na w pełni swoich możliwości od początku i to jest tylko selekcja, prawda, przez cały dystans. No fakt, ten zawodnik jest wysokiej klasy, no nie mogliśmy raczej dzisiaj nic podziałać. Tak to niestety wyglądało.
No ale z drugiego miejsca należy się cieszyć. Jak w ogóle oceniasz trasę, bo tutaj trzeba było podbiegać troszkę pod górę, później, później taka, taki teren fałdowany był troszkę.
No szczerze mówiąc, trasa jest jedna z tych najbardziej wymagających w Polsce, jeżeli chodzi o klasyczne biegi uliczne. Ja jestem częstochowianinem, mimo że jest to czwarta edycja, startuję tu pierwszy raz, także tym bardziej cieszę się z tego premiowanego miejsca.
Jak oceniasz konkurencję? O, no oczywiście wiemy, kto pierwsze miejsce zajął i, i to po, poza konkurencją, ale ogólnie ponad tysiąc osób, naprawdę świetna impreza, a poziom, jeżeli chodzi o sam bieg.
Sama czołówka to było powiedzmy dziesięciu zawodników z rangi ogólnokrajowej, także jednak jeżeli chodzi o poziom, był dosyć wysoki. No a sama ranga powiedzmy masowego biegu mówi sama za siebie, tysiąc osób to jednak jest nie byle co, prawda?
W piątek odbył się drugi mecz finałowy amatorskiej Ligi Siatkówki. Po zaciętym spotkaniu Centralna Szkoła Państwowej Straży Pożarnej pokonała Pepsi dwa do jednego i stan rywalizacji o złoty medal jest remisowy jeden jeden. Pierwsza odsłona konfrontacji padła łupem ekipy Pepsi, która wygrała do dwudziestu. Kiedy wydawało się, że za kilkanaście minut poznamy mistrza A L S, strażacy zaczęli grać lepiej. Skuteczna gra w bloku i ataku sprawiła, że C S P S P drugą partię zapisała po swojej stronie, pozwalając rywalom na zdobycie dziewiętnastu punktów. W tiebreaku od razu kilkupunktową przewagę osiągnęła szkoła. Przeciwnicy starali się gonić i zbliżyli się na odległość jednego oczka, kiedy było czternaście do trzynastu. Po przerwie na żądanie C S P S P ta drużyna wyprowadziła skuteczną akcję i mogła cieszyć się ze zwycięstwa. Decydujące starcie nastąpi w piątek dwudziestego kwietnia. Relacja z tego meczu za tydzień w naszym flashu sportowym. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku. Na kolejne zapraszamy oczywiście w następny poniedziałek.